Przygotowujemy się według planu, który wcześniej ustaliliśmy. Wiadomo, że obciążenie meczowe nie było małe w ostatnich tygodniach i kluczowa sprawa to regeneracja naszego zespołu, tak żeby optymalnie wszystko funkcjonowało od strony motorycznej w niedzielę i do tego dołożymy naszą wtedy taktykę i jakość. I nie inaczej jest w tym tygodniu.
Duży nacisk położyliśmy w tych ostatnich dniach na, na to, żeby dobrze się zregenerować, żeby, żeby dobrze się przygotować pod względem fizycznym, motorycznym. Ten mikrocykl treningowy był troszeczkę krótszy i, i na pewno tu głównym aspektem była, była regeneracja.
Specyfika, wiadomo, otoczenia tego boiska jest, jest trochę inna, ale, ale nam znajoma, także na pewno nie będzie to nic nowego.
Jeśli chodzi o drużynę z Niepołomic, na pewno drużyna, która gra specyficzny, specyficznie, drużyna, która duży nacisk kładzie na stałe fragmenty i myślę, że tu musimy zwrócić na to bardzo dużą, dużą uwagę, ale, ale nie tylko. Spokojnie dostaniemy na pewno garść informacji na temat tego, jak, jak, jak się przeciwstawić temu i, i będziemy bardzo dobrze przygotowani.
Na pewno bardzo ciężki mecz przed nami, bo Puszcza w ostatnim czasie po prostu jest w formie, punktuje. A do tego wiadomo, że te mecze zawsze były takie specyficzne i na to też się przygotowujemy.
Na ten moment jest wszystko w porządku. Trenuję normalnie, zdrowie na ten moment jest, więc jestem do dyspozycji w stu procentach i czekam na, na swoją szansę, bo widzę, że drużyna jest w dobrej formie i trzeba na to, na to sobie zapracować, trzeba, trzeba zaczekać na to, żeby wskoczyć i żeby udowodnić, że, mm, że się na to miejsce zasługuje.